Cześć, witam serdecznie na popołudniowym moim goleniu. Czym się dzisiaj ogolę? Mydło opolskie, Westman portugalskie, wykonane na zlecenie Stando. Jest to mydło miękkie. Tyle już go zużyłem. Zapach typowo koloński. Ja osobiście wyczuwam tutaj nuty cytrusowe i nawet powiem szczerze, mi tutaj troszeczkę warsikiem klasycznym zajeżdża. Jak ktoś bardzo lubi takie właśnie nuty, <clears throat> to jak najbardziej polecam mydło. Mydło naprawdę super. Już sobie pianę wyrobiłem. Piana się prezentuje tak. Pędzel świnka, Omega. Po goleniu użyję Przemysławki. Tak samo klimat cytrusowy. Będzie maszynka Jaga na połówki. No i załadowałem żyletkę. Jedna z moich ulubionych, Gillette Platinum. Sobie odłożę, zdejmę okulary. Zwilżę twarz. A, zarościk mam dwudniowy. Dwudniowy zarost. Dobra. Nakładam mydło. Ach, co za nuta. Mydło daje świetną pianę. Zresztą kto miał do czynienia z firmą Westman, to nie muszę przedstawiać, co to za firma. Zapach nie każdemu może przypasić. Ja osobiście lubię takie zapachy kolońskie. Wymasujemy twarz.
Dobrze. Czas na pierwsze przejście. Jaga, połówki żyletek. Jedziemy. Wyraźnie czuję żyletkę na twarzy. Mydło daje świetny poślizg, więc generalnie nie muszę dociskać maszynki. Maszynka wydaje charakterystyczny dźwięk ścinanego zarostu. Maszynka na pewno należy do sprzętu agresywnego. Nie pierwszy raz się nią golę i muszę powiedzieć, że jak dla mnie komfortowe golenie, pomimo swojej agresji. No tutaj troszkę podrażniony i tutaj sobie ściąłem sywka, ale tragedii nie ma. Pierwsze przejście za sobą.
Będzie przejście pod włos. Z wypłukiwaniem nie ma żadnego większego problemu. Troszkę jestem podrażniony. Teraz tu muszę uważać pod nosem. Ok, dwa przejścia mam ze sobą. Gładziuchno, boki są gładkie. Mała poprawka będzie tutaj przy żuchwie.
No, już jest gładko, elegancko. I tutaj się przejechałem. Oj, oj, oj. No ładnie. Ale na szczęście ałun w pogotowiu. Dobrze. Gładź idealna. Zmyję sobie twarz zimną wodą. Dobra, no to ałun. Ałun w ruch. Uuu, ale zaszczypało. Daje radę. Naprawdę super ogolony. Ale jaka potrafi ukąsić. Co był tutaj przykład?
Czas na dezynfekcję. Na zapaszek koloński Przemysławka. Czuję, że zaszczypię porządnie. Popraweczka musi być. Rewelacja, zapach cytrusów. Przemysławka. Idealnie mydło opolskie. Polecam serdecznie. Użyjemy sobie jeszcze balsamu Wars. No cóż, golenie dobiegło końca. Usatysfakcjonowany, gładki, pachnący, kolońskie zapachy, klimaty. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.